Cześć, tu Borg, retrogralnia, a dzisiaj podłączymy Commodore 64 do internetu lat 80. Cześć, tu Borg, retrogralnia, miło mi jest Was znowu widzieć, a w dzisiejszym odcinku postaramy się podłączyć Commodore 64 do internetu lat 80., czyli tak naprawdę do usługi, która zwana jest BBS-em, czyli Board Bulletin Service. Zanim jednak to zrobimy, chciałbym Was poprosić o subskrypcję naszego kanału. Dzięki temu będziecie mogli co sobotę otrzymywać powiadomienia o naszych nowych filmikach dotyczących oczywiście retro gamingu. Co prawda w latach 80., gdy na rynku pojawiło się Commodore 64, istniały już jakieś takie pewne zalążki internetu, to sieć ta tak naprawdę jeszcze wówczas praktycznie nie istniała. Zamiast sieci internet, takiej globalnej sieci komputerowej, było coś innego. Były usługi zwane BBS-ami, czyli jak wspomniałem przed chwilą, Bulletin Board System, coś co na polski można tak naprawdę nazwać forami i coś, co później chyba w internecie przekształciło się w fora. BBS-y były to pojedyncze komputery, czasami komputery prywatne, czasami komputery firmowe, które były podłączone z światem zewnętrznym za pomocą modemu, a raczej to świat zewnętrzny za pomocą modemu mógł się do nich podłączyć. Wystarczyło wybrać na komputerze, <laughs> a właściwie na telefonie, numer telefonu, do którego podłączony jest komputer z działającym na nim BBS-em, zadzwonić tam, komputer połączył się i już mógł wejść sobie na ten komputer firmowy, na ten komputer z BBS-em. Po podłączeniu się do BBS-u można było na nim robić kilka rzeczy. No przede wszystkim było to forum, więc można było na nim zostawiać wiadomości, zarówno prywatne, jak i takie ogólnego przeznaczenia, no jak to na forach bywa. Można było czytać sobie jakieś informacje, czytać sobie pewne nowości, które tam były przez administratora BBS-a zostawiane oraz w późniejszych latach można było też sobie ściągać stamtąd pliki i uploadować pliki do BBS-a. Czyli tak naprawdę taki BBS to rzeczywiście był taki mały internet w pigułce, bo były e-maile i pliki i wiadomości, no właściwie to, z czego najczęściej korzysta się teraz w internecie. Choć zazwyczaj w Polsce BBS-y kojarzą się nam z kilku scen, na przykład w filmie Gry Wojenne, to tak naprawdę u nas też te BBS-y były całkiem poprawne. Taki serwis BBS miał na przykład Bajtek, miał Top Secret, miał też Chip, czyli te większe wydawnictwa, które były takimi, powiedziałbym, społecznościami. One też chciały komunikować się ze swoimi użytkownikami za pomocą, chciałbym powiedzieć internetu, ale po prostu za pomocą sieci komputerowej. Pierwsze BBS-y powstały na zachodzie pod koniec lat 70., tak właściwie w 78 roku. Ich rozkwit jednak to lata 80., a także początek lat 90. Wówczas to na świecie istniało około 30 tysięcy aktywnych BBS-ów. Z tych 30 tysięcy na świecie w latach 90. było w Polsce ich około 300, co jest też całkiem sporą liczbą. Co ważniejsze, te BBS-y, te komputery rozproszone po całym świecie też stanowiły pewnego rodzaju sieć. Ta sieć zwana była Fidonet i była to sieć zrzeszająca właścicieli BBS-ów. Dzięki tej sieci można było wysłać wiadomość od użytkownika z jednego BBS-a do użytkownika gdzieś na drugim końcu świata, który łączy się z kompletnie innym BBS-em. Po prostu te BBS-y, co prawda nie posiadały bezpośredniego połączenia, które byłoby zostawiane przez cały czas, tak jak to jest teraz w internecie, a raz na jakiś czas jeden BBS łączył się z BBS-em, który znajdował się w hierarchii tej sieci trochę wyżej, wymieniał z nimi informacje, wymieniał z nim wiadomości, tak łączył się do kolejnego, do kolejnego, do kolejnego i po kilku, kilkunastu przeskokach wiadomość z jednego BBS-a mogła trafić do użytkownika innego BBS-a na drugim końcu świata. No tak naprawdę było to coś, co teraz po prostu <laughs> zwie się e-mailem, tylko działało troszkę wolniej. Rzecz jasna, gdy w drugiej połowie lat 90. pojawił się internet, BBS-y praktycznie błyskawicznie odeszły do lamusa, bo znacznie fajniej jest podłączyć się telefonem do internetu, bo tak naprawdę wtedy do internetu podłączano się też głównie modemem, też głównie telefonicznie, czy tak właściwie praktycznie podobnie jak do BBS-u, ale wystarczyło się połączyć z jednym, jedynym punktem kontaktowym z internetem i cały internet już stał przed nami otworem. Nic dziwnego, że BBS-y bardzo szybko straciły na swojej ważności, bardzo szybko zaczęły znikać z mapy sieci. Znowu chciałem powiedzieć z mapy internetu. Ciągle zapominam, że wtedy internetu jeszcze praktycznie nie było. BBS-y nie były częścią internetu. Również ta polska sieć BBS-ów, która liczyła w swoim piku 300 komputerów, 300 BBS-ów, użytkowników, no wiadomo, było trochę więcej, bardzo szybko się kurczyła, ale przetrwała naprawdę bardzo długo, bo do końca roku 2014, dokładnie ostatniego dnia grudnia 2014 roku wyłączono ostatni serwer, ostatni właściwie serwer, nie serwer, ostatni punkt sieci Fidonet i w tym momencie polska część Fidonetu, ta polska część BBS-owego świata sieci przestała istnieć. Jak tutaj się wpisuje Commodore? Wiadomo, Commodore 64 w latach 80. było jednym z najpopularniejszych, jeśli nie najpopularniejszym komputerem domowym, także nic dziwnego, że również z niego korzystano, jeśli chciano stworzyć lub podłączyć się do BBS-u. Wystarczyło dokupić sobie do takiego komputera modem, podłączyć go do user portu i można było już bawić się w sieć. Na Commodorka powstały zarówno programy, które były BBS-ami, do których można było się wdzwaniać. Najczęściej działały one na Commodorku, do którego podłączono było kilka stacji dyskietek. Najfajniej, gdy były to stacje dyskietek większe, o większej pojemności niż 1541, czyli na przykład 1571. No wtedy na Commodorku można było nawet kilka megabajtów na raz serwować użytkownikom, a co wtedy było naprawdę sporą ilością danych. Z drugiej strony rzecz jasna Commodore był też używany jako program kliencki, czyli po prostu na nim uruchamiano terminal i wdzwaniano się do BBS-ów i korzystano z nich bez żadnego problemu. Słowo terminal padło już tutaj z moich ust kilka razy, więc może jedno czy dwa słowa, co to ten terminal właściwie oznacza. Usługa terminalowa to jest taka po prostu usługa, która z jednej strony wysyła do komputera klienckiego dane w postaci tekstu, a z drugiej strony odbiera od tego komputera klienckiego dane w postaci tekstu. Czyli tak naprawdę mamy tu do czynienia z czymś, co jest <laughs> tak trochę telegazetą, ale z możliwością kanału zwrotnego. W tamtych czasach większość komputerów nie posiadała być może jakichś zbyt bogatych możliwości tekstowych, ale Commodorek miał ich naprawdę całkiem sporo, a przez te możliwości tekstowe mam na myśli możliwość tworzenia bardzo ładnej, kolorowej semigrafiki po prostu ze znaków i z kolorów, które Commodorek posiadał. I tak, jeśli na przykład łączyliśmy się do typowego BBS-a, rzekłbym tutaj znowu PC-owego, ale wtedy PC-ty też nie były być może właściwie popularne za bardzo, ale jeśli łączyliśmy się do jakiegoś komputera, do jakiegoś BBS-u, na przykład z pomocą Spectruma czy Amstrada, no to mieliśmy znacznie mniejsze możliwości graficzne, te tekstowe możliwości graficzne niż w stosunku do tego, co mieliśmy za pomocą Commodorka. Dlatego też komodorkowe BBS-y naprawdę wyglądały ładnie, naprawdę wyglądały kolorowo, co zresztą możecie tutaj zobaczyć na przytaczanych przeze mnie przykładach. Także ten świat BBS-ów komodorkowych był naprawdę kolorowy i znacznie mocno różnił się od tego takiego czarno-białego lub czarno-zielonego świata BBS-ów z innych komputerów. Także widzicie, BBS-y to była całkiem fajna sprawa, a co ciekawe, można bawić się nimi również teraz, również w tym momencie. No, jak to zrobić? Teoretycznie można by dokupić do Commodorka modem i spróbować się gdzieś dodzwonić, ale będzie to raczej trudne, bo większość BBS-ów, tak naprawdę tych komodorkowych, które istnieją do tej pory, nie jest stawiana na liniach telefonicznych, tylko jest po prostu wystawiana w internecie przez takie proxy, które udaje modem, ale tak naprawdę od strony użytkownika internetu, jest po prostu zwykłą usługą terminalową. Także można sobie do Commodorka w tym momencie zakupić jakiś kartridż, który posiada kartę ethernetową, który może posiada nawet Wi-Fi. Z tym, że te kartridże kosztują naprawdę spore pieniądze. Ale ostatnio dowiedziałem się, że omawiany tydzień temu przeze mnie EasyFlash również umożliwia podłączanie Commodorka do internetu. To bardzo ciekawa informacja. Zostały na niego stworzone dwa programy. Jeden właśnie jest to usługa terminalowa do BBS-ów, drugi program to jest to IRC, czyli usługa czatowa. Wystarczy więc podłączyć kabelkiem USB EasyFlasha do PC-ta, uruchomić na PC-cie ten program do obsługi BBS-u. On sobie się tam uruchomi, on przegra sobie na Commodorka swoją część terminalową i na ekranie Commodorka już spokojnie wyświetli się lista BBS-ów, do których możemy się podłączyć. Jest ich tam kilka. Ale oczywiście to nie są wszystkie BBS-y, jakie są w obecnej chwili w internecie dostępne dla Commodorka. Jest ich całkiem dużo. Można je znaleźć na stronie, listę ich można znaleźć na stronie, którą tutaj linkuję poniżej. Ja sobie wypróbowałem tych BBS-ów całkiem sporo. Muszę powiedzieć, że te BBS-y na Commodorku naprawdę <laughs> wyglądają fajnie, naprawdę całkiem fajnie działają. Można też teoretycznie na nie nawet wgrywać i zgrywać z nich pliki, tylko ograniczenia EasyFlasha są takie, że te pliki tak naprawdę są zgrywane i nagrywane na system plików PC-ta, a nie samego Commodorka, bo sam Commodorek jest tylko tak naprawdę takim terminalem do tego programu, który uruchamiany jest na PC-cie, ale to chyba nie jest jakiś wielki problem i tak raczej nie będziecie korzystać z tych BBS-ów jako z punktów do pobierania sobie programów na Commodorka, <laughs> bo do tego mamy zwykły internet. Natomiast bardzo dobrze ta cała instalacja sprawdza się jako taki sposób na melancholiczny powrót do lat młodości, której my nigdy nie mieliśmy, bo my raczej nigdy z BBS-ami się, przynajmniej większość z nas, nie łączyła i daje to możliwość zobaczenia, jak to kiedyś wyglądała ta taka trochę mniejsza globalna sieć. Znowu chciałem powiedzieć internetowa, jak to nie internetowa, jak to po prostu kiedyś wyglądała ta globalna sieć komputerów. No ale jeśli nie macie EasyFlasha, nawet jeśli nie macie Commodorka, to nic straconego. Jak już mówiłem, te BBS-y, które są teraz uruchomione w internecie, to tak naprawdę typowe usługi terminalowe i można do nich się podłączyć praktycznie każdym programem terminalowym z PC-ta. Można, ale jest pewien problem. Te BBS-y, jak już wspominałem, działają w trybie tekstowym Commodorka, czyli mają te kolory, mają tą semigrafikę, a jest to tryb graficzny, a raczej tryb tekstowy, który obsługuje zestaw znaków PETSCII. To jest taki alternatywny zestaw znaków znany z komputera PET, z komputera VIC-20 i z Commodore 64 i 128. Czyli jest to takie rozszerzenie tego typowego zestawu znaków ASCII, o którym pewnie wielu z Was słyszało. Ale nie ma problemu, można sobie ściągnąć z internetu program terminalowy CGTerm który w pełni udaje od strony klientki Commodorka i tym programem bez żadnego problemu można podłączyć się do każdego z tych BBS-ów na internecie i zobaczyć sobie samemu, jak BBS-y komodorkowe wyglądały, nawet jeśli nie posiadamy w tym momencie Commodorka. Co ciekawe, Wam jeszcze powiem, że większość z tych BBS-ów po drugiej stronie jest odpalona na prawdziwych maszynach, które są podłączone po prostu do internetu przez jakieś współczesne kartridże. Zdarzają się też oczywiście takie, które chodzą na emulatorach, na przykład na WinVice, ale większość z nich naprawdę chodzi na prawdziwych Commodorkach, na prawdziwych maszynach. Także posiadaczy EasyFlasha zapraszam do podłączenia swojego komputera Commodore 64 do czegoś, co właściwie w latach 80. było internetem. Tych, którzy nie posiadają Commodorka, naprawdę zapraszam choćby do tego, żeby sobie pochodzić po tych BBS-ach Windowsowym terminalem i zobaczyć, o co chodzi. No jak już sobie pochodzicie po tych commodorkowych BBS-ach, to dajcie mi znać, czy jest to coś fajniejszego niż oglądanie telegazety, która również była w tamtych czasach bardzo popularna. Jeszcze na koniec taka malutka uwaga, która może nie do końca jest związana z samymi BBS-ami. Otóż jak instalowałem sobie cartridge EasyFlash, sterowniki do kartridża EasyFlash 3 na Windowsie 10, to spotkał mnie pewien przykry zawód. Okazuje się, że te sterowniki, które są dostępne na stronie EasyFlasha, są niepodpisane podpisem cyfrowym, więc nie da się ich bezpośrednio zainstalować na Windowsie 10, ale jest inny program, są inne sterowniki, które można zainstalować i działa wszystko bez problemu. Link do tych sterowników podam Wam w opisie, także posiadacze Windowsa 10 też możecie spokojnie używać EasyFlasha z komputerem PC. To właściwie wszystko, co chciałem Wam powiedzieć w tym odcinku. Tak może trochę na szybko, tak może trochę po łebkach, ale naprawdę jeśli chodzi o Cartridge EasyFlash i w ogóle zabawę tymi BBS-ami, najlepiej żebyście sobie sami pochodzili, sami pobawili się, bo to jest naprawdę tymi BBS-ami, bo to jest naprawdę fajna, fajna zabawa. No, jeszcze raz zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i oglądania nas co sobotę na YouTubie. Zostawcie oczywiście komentarz, zalajkujcie ten film, jeśli Wam się podobał. To na razie wszystko. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Borg, Retrogralnia.